Cześć, witam wszystkich serdecznie w kolejnym odcinku. Zaciekawiła mnie gra SAO Legend, ponieważ oglądałam wcześniej anime, a ta gra ma być właśnie na podstawie tej historii. Na początku wahałam się, czy wybrać Łuka, czy Priesta, bo zazwyczaj gram Priestem, ale stwierdziłam, że nie, kurczę, czas na coś nowego trochę. Na początku gry niestety wita nas bardzo głośna muzyczka, której nie da się za Chiny ściszyć jedynie w naszych słuchawkach, że tak to ujmę, ale naprawdę to mi się nie spodobało. Jedyne co można, to ją włączyć lub wyłączyć, dlatego niestety nie będziecie słyszeć tego dźwięku, inaczej byście najzwyczajniej w świecie mieli problemy ze słuchaniem mnie. Grę wam ogólnie przyspieszyłam, ponieważ materiał się zrobił długaśny, nie chciałam, żebyście oglądali pół godziny po prostu jeden odcinek. Jak widzicie, gra wydaje się być prosta. Większość rzeczy tutaj się dzieje na automatyku, ja tak naprawdę prawie nic nie klikam. Dla niektórych to plus, dla niektórych to minus. Jak widzicie, przedmiotów jest naprawdę takich, które się dostaje mnóstwo. Gra zachęca do tego, żeby wchodzić codziennie. Jak widzicie, codziennie za wejście coś się pokazuje, że dostaniemy, więc myślę, że jest fajna sprawa. Niektóre rzeczy niestety są na zasadzie załaduj w grę, ale to jest naprawdę mało tych rzeczy, więc myślę, że to na pewno w żaden sposób nie przeszkadza. Nie wiem, czy to widać, natomiast obecnie no jedyne co robię, to tak naprawdę klikam przejść do questa. Właśnie dostałam swojego pierwszego peta, który jak widzicie lata za mną, a jeżeli zaloguję się jutro, to dostanę tego duszka. Także tak jak widać, postacie latają same, tak? No nic nie robię. Chciałam tutaj zakręcić dla was kołem, ale no niestety nie udało mi się, ponieważ nie miałam czegoś tam. Tutaj wyskakują rzeczy, które można dostać za darmo, natomiast no jak widzicie nie do końca. <laughs> Wiecznie, żeby to dostać, wyskakuje do przejścia do kupna, tak? Jak widzicie, wszystko mam ustawione na automatyczny, więc jedyne co, to klikam dalej questa i tak naprawdę siedzę na dupce i nic nie robię.
Myślę, że to fajna sprawa dla osób, które wracają zmęczone, nie wiem, ze szkoły, z pracy. Natomiast na dłuższą metę dla mnie chyba to by się nie sprawdziło. Jak widzicie, dostałam pierwszego mounta, którego pokazuje mi, że mam ulepszyć, także zaraz to zrobię. I voilà, zmienił swój wygląd. Myślę, że to jest fajna sprawa, że można tak sobie ulepszać, nie bawiąc się, że tak to ujmę, w kupowanie nowych pojazdów. Jak widzicie, jak wbiję odpowiedni level, to dostanę jakiś prezencik. To jest migające kółeczko, no, trochę poniżej tych wszystkich. Także lecę robić questy i jak widzicie, dostałam dziewczynę. Tak, dziewczynę, że co? Halo, ja gram dziewczyną i dostaję dziewczynę? Nie mogliby mi dać chłopaka? Albo nie wiem, nazwać to przyjaciółka? Czemu dziewczyna? No dobra, może pozostawmy to bez komentarza, bo zaraz wyjdzie, że ja lesba i w ogóle nie. Także tak jak widzicie, skille są w miarę efektywne, więc miło się to ogląda. Jedyny minus, no to tak jak mówię, gra nie do końca jakby wydaje mi się, że została przemyślana. Jak widzicie, jestem na bitwie, to też jest na automatyczny. Teoretycznie można to zmienić, ale po co, jak nie wiadomo później gdzie chodzić, bo nie ma żadnych strzałek. Tak, sprawdzałam to. Także przepraszam, ale jeżeli nie jesteś na automatycznym, to się nie połapiesz, nie będziesz wiedzieć gdzie iść. Jaki tego jest sens? Nie mam pojęcia. Fajnie, że ogólnie twórcy tutaj zachęcają do tego, żeby wchodzić codziennie na gierkę, bo jednak chce się wchodzić, żeby dostać jakiś tam przedmiot. Natomiast tak jak widzicie, szał to nie robi i tak dostałam skrzydła. Powiem wam, że byłam mega, mega, mega w szoku, że tutaj są skrzydła, gdzie skrzydła są śliczne i je można ulepszać. I to mnie tak ujęło, że ja chcę nosić te skrzydełka i ja chcę coraz lepsze skrzydełka. I koniec, kropka, bo ja chcę skrzydełka. <laughs> I tak stwierdziłam, że wiecie co? Chyba będę grała dla tych skrzydełek. Tak, wiem, trochę głupie, no ale cóż, no kobietą jestem, no nie ukrywajmy.
Tak czy siak, jeżeli ktoś oglądał to anime, to na pewno widzicie, że no niestety nie do końca to wygląda tak jak w tym anime. Trochę jest to pomieszane, za wiele wspólnego nie ma, tak naprawdę tylko po prostu postacie wyglądają podobnie według mnie. Nie wiem, może jakieś otoczenie też było podobne, ale ja jakoś nie każdy rozpoznaję tutaj, więc no nie wiem, ja tutaj za tym nie jestem. Tak czy siak widzicie, że naprawdę mało tego czasu minęło, a zobaczcie, który już mam level. Także exp tutaj leci błyskawicznie. No i te moje skrzydełka. <laughs> Powiem wam, że jestem bardzo ciekawa, bo nie sprawdzałam tego, jaki to jest ten właśnie maksymalny level. No i jeżeli ktoś wie, to napiszcie mi w komentarzu, będę bardzo ciekawa i wdzięczna. Jak widzicie, no ulepszanie tych skrzydełek, one później wyglądają tak ślicznie, ale ja niestety nie miałam odpowiednich przedmiotów, żeby to ulepszyć i smutałam później nie tylko przez cały odcinek, ale i dużo dłużej. Jak widzicie, moja dziewczyna się trochę męczy, więc się zastanawiam, czy ją nie odesłać. Mało tego HP było. Ogólnie waluta w tej grze chyba jest potężna, bo za questy naprawdę się dużo golda dostaje. I się tak naprawdę zastanawiam, ile tutaj jest dużo, a ile tutaj jest mało. No bo tak naprawdę, no, żadna gra na początku nie daje przecież dla gracza majątku, prawda? No to jest raczej rzecz oczywista, więc no jak widzicie, ta sumka mi się naprawdę spora uzbierała, więc moje pytanie, ile tu jest dużo, a ile tu jest mało? Też zauważyłam, że waluta jest troszeczkę podzielona jakby na takie z questów i chyba takie zdobyte przez samych was, więc trzeba ogarnąć, jak to działa. Tyle wam powiem. Tak jak przed chwilą widzieliście i wam mignęło, również gra cały czas coś nowego wprowadza, więc myślę, że to jest fajna sprawa. Ja właśnie dołączyłam do gildii. Szczerze mówiąc nie wiem, jak tutaj to działa, czy jest jakakolwiek różnica, tego też nie widzę. Wiem tyle. Gram w to naprawdę króciutko, bo kilka minut, może już kilkanaście, a mam 31 level.
Porównując do innych gierek, no raczej tak szybko <laughs> levela nie wbijamy, przynajmniej mi się tak wydaje. A na pewno nie z taką łatwością, z takim, że tak to ujmę, obijaniem się troszeczkę, bo jak widzicie, ja mogę sobie tutaj czytać, robić inne duperele, a postać sama poleci, sama pobije. Ja jedyne co, to klikam, nie wiem, otrzymaj, zaakceptuj questa i tyle. Jeżeli wam tego typu gry się podobają, to zachęcam was po prostu, zagrajcie w to ze mną. Daję wam linka po prostu na dole, gdzie można się zarejestrować. Pogramy razem, trochę może się powygłupiamy. Jak widzicie, ja gram na serwerze 84. To jest cały czas przy moim niku. Nie wiem, czy to fajna sprawa, czy nie. Mi się na początku nie podobało, natomiast no teraz powiem w ten sposób, nie przeszkadza mi to. Próbowałam tutaj troszeczkę sama jakby pograć, poklikać jakiekolwiek skille, ale i tak skończyło się tym, że najlepiej mi wychodziło na automatyku. Powoli zbliżamy się już do końca odcinka. Ten odcinek ogólnie nieprzyspieszony trwał aż pół godziny, czyli pół godziny ogólnie sama ekspiłam, nie licząc tutaj właśnie tego wstępu, tak? No to powiem wam tak, że jak na pół godziny level, który osiągnęłam, to myślę, że to jest naprawdę sporo. Ja nie ukrywam, o tej grze jeszcze wiele nie wiem, nie wszystko rozumiem, natomiast chciałam wam pokrótce przybliżyć, no i też, żeby na YouTubie moim znalazło się najzwyczajniej w świecie cokolwiek nowego. Jeżeli tego typu odcinki wam się podobają, to najzwyczajniej w świecie piszcie mi to. Możecie nawet komentować właśnie typu Yumi, weź sprawdź tą i tą gierkę, nie ma problemu, czy to będzie przeglądarkowa, czy to będzie gierka po prostu do zainstalowania. Ja mogę to zrobić i mogę najzwyczajniej w świecie Wam to przetestować. Wystarczy, że podacie mi nazwę, od razu mówię, linków nie otwieram, żeby nie było. Wiecie, keyloggery, <laughs> Nie no, żartuję, no ja wam ufam, no, ale tak jak mówię, jednak mimo wszystko z żadnych linków nie ściągam. Znajduję sobie gierkę sama i sama ją sobie ściągam, jeżeli to będzie tego typu gierka. Jeżeli podobają wam się tego typu odcinki, że sprawdzamy, co to za gra, gdzie ja wam daję relację, wyrażam swoje zdanie i też później wy komentujecie i robimy jakąś, nie wiem, dyskusję, to po prostu najzwyczajniej w świecie zostawcie łapkę w górę, jeżeli nie subskrybujecie, to zostawcie subkę i napiszcie mi w komentarzu, że po prostu wam się podobało i chcecie takich odcinków więcej. Uwierzcie mi, to naprawdę motywuje i zachęca do dalszej po prostu roboty, że tak to ujmę. <laughs> Jak widzicie, niestety padłam. Poszłam tutaj na coś, co jest najzwyczajniej w świecie, za trudne na mój level. Chciałam dostać przedmioty. Niestety nie powinnam była za Chiny się tutaj pakować. Jak widzicie, trochę sama chodziłam, żeby unikać. Także nie do końca grałam to na automatyczny. Mimo to nie dałam rady dla tego bossa po prostu zbić tyle HP, ile trzeba było, no bo to było dla mnie za trudne, na za wysoki level. Jak widzicie, jeżeli wbiję 40 level, dostanę jakąś dużą paczkę z prezentami. Jestem ciekawa, co tam będzie, natomiast nie chcę sprawdzać, nie chcę spoilerować. Także wbijamy 40 level, sprawdzamy i myślę, że mniej więcej na tym 40 levelu będziemy już kończyć. Ojeju, no te skille po prostu mają takie ładne efekty, no naprawdę w niektórych grach mi tego brakuje. To akurat nie są przesadzone, są takie w sam raz i to jest fajne. Natomiast tak jak mówię, no automatyczny, czemu automatyczny wszystko? Mogliby zrobić jakieś strzałeczki, żeby ludzie też mogli sami pochodzić, poszukać, tak? A na automatycznym to co ja zrobię? Pójdę sobie, zrobię herbatkę. Postać sama za mnie zrobi questa. I ja jedyne co kliknę to zaakceptuj. No to tak wiecie. Słabawo. Tak czy siak, dzięki za oglądanie. Cześć!